Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Patryk czterdzieści pięć, PatrykGaming i Łyk Wody. Pyszota. Witam was w, rozgzy-, w, ro-, w rozgrzewce, w rozgrywce z gry Tower Bloxx. Jest to gra internetowa. Pamiętam, że gdy byłem mniejszy, gdy tylko podłączono mi internet, szukałem sobie jakichś fajnych gierek. E, wiecie, no nie wiedziałem w ogóle co i jak, bo naprawdę wtedy byłem bardzo jeszcze mały. E, dlatego wybrałem tą grę, żeby sobie dzisiaj troszeczkę, wiecie, w-, tam, żeby wam ją pokazać, żeby sobie troszeczkę się przy niej pobawić. E, dlatego czuję do tej gry sentyment, dlatego że była to jedna z moich pierwszych gier, w które sobie po prostu w życiu zagrałem. Nie wiem, czy to była akurat ta, ale wiem, że to było właśnie budowanie wieży. Budujemy sobie tutaj miasto. I widzicie, mamy tutaj jakieś takie, takie nie wiadomo co. I musimy zbudować sobie jak najprostszą wieżę, która, którą wcale nie jest tak łatwo zbudować. O, teraz świetnie. O. Ale nie, nie zawsze uda się to równo postawić. O. Wiecie, ja tam się bawię tą grą. Będzie to naprawdę króciutki odcineczek z tej gry, dosłownie pięć, może dziesięć minutek. Fajna rzecz, można się pobawić troszeczkę przy tej grze, nie mówię, że wiecie, o jakieś tam nałogowe granie, ale czemu nie, można się pobawić. I jeszcze raz budujemy. Pamiętam, że kiedyś grałem w jakąś grę właśnie tego typu, że co chwilę się tam jakieś wieże zmieniały, wiecie, kolory, w ogóle wielkość się zmieniała. Ha. Dobra, teraz walę jedno za drugim. Ta, strasznie prosta wieża. Uhu! A ja chciałbym coś większego. Chciałbym coś większego. O, a może coś takiego? O co w tym chodzi? Chyba szybciej się ruszają te... Oj. Szybciej się ruszają te, wiecie, te budyneczki. O. Wiecie, ja teraz nie zwracam uwagi, żeby to tam prosto kłaść. No ale czemu nie? Jest to troszeczkę dziwna gra. Czasem się dziwię, cze-, czasem. Dzisiaj się dziwię, czemu wybrałem tą grę, żeby z niej coś nagrać. No ale jak już powiedziałem, czuję coś do niej, czuję coś do tej gry. O, widzę, tutaj jest coś dłuższego, no to fajnie. O, to się troszeczkę pobawię. <laughs> Ma.
Łe, łe, o co tutaj chodzi? Nie wiem, wezmę sobie jeszcze raz to samo. Trzy. Tutaj w dolnym lewym rogu widzicie, ile tam już postawiliśmy tych bloków? Tak, ile części postawiliśmy już. Lipa, osiem. Postawiliśmy i nam zmalało. Ta. Ale to nic. Dobra, jedziemy. Jeżeli będziecie chcieli link do tej gry, to napiszcie do mnie, czy tam w komentarzu, czy na P W. To podeślę wam link do tej gierki. Jakby ktoś oczywiście chciał. To będzie naprawdę świetny drapacz chmur. Bałbym się w nim mieszkać. A ja w ogóle mam lęk wysokości, nie wiem, czy o tym wiecie. Nikt jeszcze mi nie zadał nigdy tego pytania. No. Mam lęk wysokości i tyle. Boję się wysokości. Teraz troszeczkę mi to jakby, jakby przeszło. Łyczek wody. Oj, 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 no oślep. Jeszcze raz to samo? Czy nie? O co tu mamy? Budowanie city? Budowanie city, budowanie miasta. Map, instrukcja. Aha, tu mamy jakieś tam rankingi. Aha. Dobra. Wyjście. Dobra, jeszcze raz weźmiemy sobie to ostatni raz. A o czym ja mówiłem? Zapomniałem. Aha, o moim lęku wysokości. Kiedyś jak byłem mniejszy, to miałem okropny lęk wysokości. Bałem się nawet iść oszklonymi schodami. Ale teraz mi to troszeczkę przeszło, dlatego że troszeczkę więcej prze- przebywam właśnie na wysokościach. No i wiecie, nie jest aż tak źle. Ale żeby było dobrze, to też raczej nie jest. Muszę poszukać troszeczkę innej wersji tej gry. Może znajdę, może będzie się lepiej grało. Bo tam chyba było zdecydowanie więcej opcji. Szczerze powiedziawszy, wczoraj jak zacząłem szukać sobie tej gry, nie wiedziałem, jak ją odnaleźć. Poszukałem troszeczkę na tych, wiecie, na tych różnych stronach z gierkami i nic nie znalazłem i wpisałem po prostu w Google e, układanie wieży czy coś takiego i wyszukało mi właśnie to. Ale czy to jest to, to wątpię. Chyba raczej nie, bo tam właśnie było więcej tych opcji. Dobra, dojedziemy do pięćdziesięciu bloczków.
Ło, ale mi tam schodzi, to teraz to schody układam. O, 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 mm. No nic, yy, dobra, nie dojechałem. Dobra, e, więc e, to tyle z tej dzisiejszej dziwnej gierki Tower Bloxx. Myślę, że wam się podobało. Mm, jeżeli będziecie chcieli, to piszcie, podeślę wam link do tej gry. Myślę, gra naprawdę fajnie w tą grę, czasem idzie się przy niej fajnie odprężyć. Lecz jak mówiłem, znam jeszcze inne wersje tej, tych gier, może kiedyś coś też dla was nakręcę. Więc trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. No i cześć, pa!